Cześć moi kochani, tu ja, Kuba z tej strony na kanale Łowca Królików. To jest paczka z futerkowego kropka p l. Teraz ją otworzę. Jak widzicie, całą paczkę mamy wypchaną takim papierem. Mamy tu, tu te paśniki, to są drabinkowe, a to są takie, nie wiem jak się nazywają. Jest tego jedna sztuka, tego są trzy. Mamy jeden paśnik zasypowy do klatki porodowej. A i mamy trzy paśniki takie rynnówki. I mamy cztery poidła. No, no i mamy jeszcze taki papier drugi. No i fakturę. Wszystko kosztowało sto siedemdziesiąt cztery złote. I to zamówiliśmy z futerkowego kropka p l. Teraz pokażę, ile to kosztowało. Moi kochani, jeśli Wam się podobało, to zrobimy trzeci odcinek z y, tych montowania akcesorii. Oczywiście zasubskrybujcie kanał i lecimy z dwudziestoma subskrypcjami, więc pa!